No, to kto pierwszy? Ty, ale ten Jerry to też jest dobry manipulant. To tobie dał na takie grube, a proszę ciebie, a sam wziął cieńsze, tak? Popatrz.
Z Rumunii zrobi jak nie karabin bojowy.
No, no. <laughs> No, w każdym razie robimy, naprawiamy lusterko.
Kasia naprawia, ty tylko kurwa klocki trzymasz, ale drewniane.
Kasia, no, ale no wiesz. No, no. Nie, ale popatrz, daj. Czekaj, no teraz, żeby nie tego. Poczekaj, zamkniemy z tymi wąsami.
I zostaw te wąsy.
A patrz, jakie wszystkie pęknięte masz.
Co?
To jeszcze sobie życzysz?
Nie, to Kasiu, to teraz ty w Toyocie możesz normalnie robić.
Mowa.
To tam płonie ogień i Geronimo będzie skakał przez ognisko, tak?
Tak. Tam jest nasze obozowisko.
Aha.
Na rotundzie. Widzisz, mamy drzewa w koło, okopy dookoła, żeby nas nikt nie podszedł.
Aha. Aha.
<laughs>
Karabin bojowy mamy wreszcie go nastawiony.
Poniżej jest stanowisko karabinu z takim wielkim cyckiem.
A ty, a to co tam idzie jakaś
<laughs> A to taka nasza rumuneska. <laughs>
sierotka Marysia idzie, czy co? Co ona? Masz jakiegoś leja wreszcie go jej dać?
No coś tam wyskrobiemy. Czekoladkę.
No ona nie, podobno nie jedzą te Rumunki czekolady.
No dobra, ale ty masz jakiegoś misia chyba.
No dam jej, bo widzę, że jakaś sierota idzie, no.
To daj.
Żeśmy przyjechali. Przyjaciel, nieprzyjaciel w polu widzenia. Strzelaj!
Kaśka, poprzednia pozycja była...
Serię, kładź długą taśmę i syp.
Tak, nie majtki widać.
Kładź taśmę drugą i strzelaj. No i dawaj, dawaj, dawaj. Cześć, cześć, a teraz zrobię ci zbliżenie. Teraz jeszcze raz. Teraz weź, strzelaj. Dobra.
Teraz Wojtek będzie w okopie strzelał z karabinu bojowego.
To.
Ale to tak słabo trochę.
Normalny, Jerry to normalny pantoflarz, boi się, wiesz, strzelić z karabinu bojowego.
Nie podpuścisz mnie, ja nie będę udowadniał, że
Aha. No, u mnie żona będzie oglądać i wiesz, i wszystko będzie. Jesteśmy przy kabanie Rotunda. A tu jakiś pirat drogowy leci. Normalny pirat drogowy leci.